Spokój w oczach Patryka Białka. Skupienie, ale spokój.
U Łukasza, u Łukasza też, jak podczas rozmowy z nim, on bardzo docenił to, że mógł na Maxlidze startować i już też na tej gali rok temu tutaj w Dzierżoniowie, czyli razem przy współpracy z Knockoutem, więc publika dla niego i telewizja nie straszne.
Mm. No i ruszamy. Kategoria osiemdziesiąt pięć kilogramów. Aha.
Bo Łukasz niższy zdecydowanie.
Aj, sprytne te uniki. Tutaj nie dochodzą te ciosy. Proszę bardzo, znowu. Proszę bardzo.
Ładnie, o, teraz trafił tym lewym sierpem.
O, tutaj pachnie mi czymś, ale nie chcę zdradzać za wiele.
O, i teraz odpowiedział Patryk.
Zmienia pozycję na leworęcznego ponownie. Mocno się odchyla Patryk, opuszcza ręce, broda jest w górze, to jest niebezpieczeństwo.
Tak, jest taki statyczny.
Tak, tutaj może się właśnie, właśnie to zwróciłem uwagę na początku, nie chciałem zbyt wiele mówić, no ale myślałem, że to jest tylko jakiś tam e, wypadek przy pracy, ale jednak nie, to jest technika, proszę bardzo. I zwęszył swoją szansę Łukasz, absolutnie właśnie tutaj, zauważył to.
Tak. W ogóle ma taki styl boksowania, jest taki elektryczny, jakby można to powiedzieć, Łukasz i
Tak, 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 tak.
no teraz nie udało mu się uciec. No, długi po przestój. O, chyba poczuł, poczuł.
Troszkę nasada. Poczuł, poczuł, tak, to będzie to realizował absolutnie.
Tak, stąd, stąd te wyczekiwanie, tak już troszkę. Łukasz mógł robić to, co wcześniej, bo to też fajnie wchodziło i, i miało jakiś sens, a tutaj już pod koniec mam wrażenie, że chciał upolować tym jednym ciosem, jak zobaczył to, o czym wspomniałeś, wysoko uniesiona broda u, u Patryka. No i ten długi przestój, pojedynczy cios, brakło czasu, żeby wykończyć.
I ten element techniczny należy jak najszybciej wyeliminować. Ja nie mówię tutaj o tym pojedynku, e, e, ale no Patryk musi wziąć lekcję, obejrzeć sobie po prostu swój, swój styl e, i no schować tą brodę, podnieść ręce, no bo tam jest po prostu dużo miejsca.
No pierwsza runda dla Łukasza. No od razu Łukasz. Szybki lewy.
Proszę bardzo.
Odskakuje ta głowa u Patryka.
Mhm.
Potknął się Patryk.
Mhm.
Sygnalizuje to. Zmienił pozycję. Co chwilę ją zmienia.
Tak, i nic nie robi, tylko po prostu zmienia.
Teraz wszedł tam cios na dół. No ale Łukasz znowu, znowu czeka na ten jeden cios. A tu trzeba boksować. Robić konsekwentnie swoje i żeby to wyszło samo z siebie. No teraz Patryk ładnie, lewy, prawy.
Ja bym powiedział, że przez ten element techniczny u Patryka e, Łukasz ma absolutnie tutaj mm, no pole do popisu, ale też tego jakoś nie wykorzystuje.
O i teraz zepchnął go do lin. To lewe spotkaniowe no, na korzyść <laughs> Łukasza.
Lewe na lewe.
O, teraz prawy znowu poczuł, zatańczył potem.
Proszę bardzo. To, to jest to, o czym mówiłem.
To jest już...
Mhm. To absolutnie niepotrzebne wyłapywanie ciosów przez odchylanie głowy do tyłu, przez brodę do góry, przez ręce za nisko. Szkoda, bo ma fajny też dryg, fajne uniki robi i, i, i Łukasz nie może czasami po prostu dostrzelić, ale też za krótki ten prawy u Patryka. Noga zostaje, więc o, proszę bardzo.
To mam wrażenie, że jakby tutaj tak Łukasz bardziej stanął i poszedł na tą wymianę otwartą, to by to mogło się skończyć na jego korzyść.
Tak, oczywiście. Oczywiście. I tu należałoby podpowiedzieć to właśnie w narożniku.
To ja czy ty idziemy?
<laughs> Nie, no zostawiamy to trenerowi. Wiadomo, że to z boku lepiej widać. Nie. W ringu są emocje, trener również przeżywa i, i, i zawodnik. Tam jest większa adrenalina niż, niż właśnie za linami po stronie zewnętrznej.
No tym bardziej, że Piotrek też potem sam będzie miał swoją walkę, to też jest inne podejście, on jako kolega pomaga, ale widać, no podpowiada mu. Mam wrażenie, że podpowiada mu, aby zachodzić i zmieniać kąt, aby ustawić go sobie na tą silniejszą rękę, ale czy tak będzie, zobaczymy.
Tu nie ma większej filozofii, on powinien pójść po prostu i...
Tak.
Ring wolny, runda trzecia.
Wciągnąć i pociągnąć temat. No ale łatwo jest mówić, no każdy przecież chce wygrać, każdy realizuje to, co potrafi najlepiej. Tak jak to czyta. Także duży szacunek dla panów, którzy właśnie realizują swoje sportowe marzenia w ramach Max Ligi.
No teraz Patryk ładnie. No poczuł Patryk znowu ten cios z lewej ręki. No, teraz na dół.
Hmm. Minuta piętnaście do końca. Yy, pojedynek nam troszeczkę usypia,
Troszkę tak.
a mogłoby tak wiele się wydarzyć.
Chcielibyśmy. Kibice też. No ten unik był fajny. To odchylenie.
Fajny.
Tylko on jest tu za sztywny na ciele.
Ale to też z-, zarzut do Łukasza, że jak jeden lewy nie wchodzi, bo zabrakło kilku centymetrów, to dołóż kolejny, no.
No tutaj komunikat z narożnika do Patryka, że musi przyjąć.
Mhm.
No, na tą ostatnią rundę, ostatnią minutę uważam, że mm, właśnie Patryk ma więcej siły zachowanej.
Tak, a Łukasz nie ma po prostu, e, pomysłu.
Tak. No teraz Patryk dochodzi do głosu.
Proszę bardzo. O właśnie, jak rusza, yy, Łukasz, to zaczynają ciosy wchodzić. No, z dystansu się nie da. dziesięć sekund, szkoda. No pojedynek nam troszeczkę zgasł w końcówce, chociaż oj, teraz się panowie zerwali, ale to chyba na sygnał, e, młotka oznaczającego dziesięć sekund ostatnie.
Tak.
No i koniec pojedynku w kategorii wagowej do osiemdziesięciu pięciu kilogramów.
Ostatnia runda w moim, w mojej ocenie dla Patryka. Dwie wcześniejsze dla Łukasza, ewentualnie druga remisowa, więc tutaj remis lub wskazanie takie w kierunku narożnika czerwonego ponownie. No ale zobaczymy, jak widzieli to sędziowie. Teraz kolejna edycja. Mieliśmy czarny pas, czerwony, teraz mamy biały. Można, można. O, punkty jeszcze są zliczane.
Chodź ko-
Szanowni Państwo, możemy ogłosić już werdykt tego pojedynku. Spoglądamy w karty punktowe sędziów, którzy nie byli zgodni w ocenie tej walki. A oto jak ją punktowali.
No i jesteśmy ciekawi.
Sędzia Bogunia trzydzieści dwadzieścia sześć dla narożnika czerwonego.
Wow.
Hmm?
Czyli nawet dziesięć osiem.
Sędzia Włosek trzydzieści dwadzieścia osiem dla narożnika niebieskiego.
Skrajne.
Sędzia Środa trzydzieści dwadzieścia osiem dla niejednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Łukasz Farbaniec!
Tak.
No, tutaj Grzegorz Włosek widział inaczej.
I to do Łukasza Farbańca pas Niepodległości
Będzie materiał do
Analizy.
Maxligi do osiemdziesięciu pięciu kilogramów.
analizy dla sędziów pomiędzy sobą.
Oczywiście ukłony dla obu zawodników. Każdy, kto wchodzi do ringu, każdy, kto wchodzi między liny, zostawia tutaj całe serce, by pokazać jak najlepiej przed publicznością i by realizować swoje własne postanowienia.
Ale gratulujemy Łukaszowi. Jeżeli by to coś zmieniło, bo mamy cztery walki wygrane z narożnika czerwonego, to jak ktoś chce wygrać, to musi zmienić narożnik.
Bardzo